Rozwój duchowy przedwojennej Polski, odcinek 242. Rok 1932. Projekt Związku Dobroci przy miesięczniku Słoneczniki. Chcemy dobroci. Chcemy dobroci. Zmęczyliśmy się zżeraniem się wzajemnym ludów, narodów, wyznań, jednostek. Nie mamy już sił prać wciąż od nowa pokrwawionych sztandarów, które sądziliśmy, że wszechgodząca Liga Narodów obejmie wreszcie w depozyt historyczny. Nie objęła. Japończyk i Chińczyk nadal rozprawiają się ze sobą krwawym harakiri. Południowa Ameryka znowu plami krwią ołtarze za wiarę. Wybrzeża Bałtyku są nadal podminowane echem kutych w Berlinie działa za murami Bolszewi. Ciężko i głucho jęczy przymusowo udoskonalany knutem i browningiem lud. Złe gwiazdy krążą nad ziemią. Nienawidzimy się wszyscy. Jednostki i rodziny, sfery i partie, szeregowcy i wodzowie. Kurczymy się naszym bólem i złem, karłowaciejemy za sklepieniem, obniżamy się zawiścią. A na tle potężnych katastrof kosmicznych ludzkość, jak gąbka nasycona żółcią i jadem, jest podnoszona na włóczni walk ku niebu przez kogoś urągliwego i złego, kto bluzga w błękity szyderczym śmiechem i mówi: patrz, oto są ci, za których braterstwo i uduchowienie wziąłeś na siebie ból człowieczeństwa i mękę apostolskiej śmierci. Czy widzisz, co uczynili z twego testamentu miłości? Chcemy dobroci. Chcemy nawrotu ludzkości do człowieczeństwa w jego znaczeniu najistotniejszym, od wzoru boskości. Dziś jest w olbrzymiej mierze tylko udoskonaleniem zwierza. Nie rozrywa mięsa kłami i pazurami, posługuje się nożem i widelcem i doprawuje je truflami. Ale krew jest wciąż na naszej drodze i droga ta, mozolnie dźwigana przez jednostkę w górę, jest ustawicznie ściągana przez miliony w dół. Ale ci, którzy widzą naruszenie równowagi świata szeregiem morderczych katastrof, którzy mają przebłysk zrozumienia, że dzieje się źle i najgorzej, że jesteśmy już w ogonie komety, która nas może znieść z mapy bytu, ci nie chcą iść za tłumem. Chcą zejść z drogi nienawiści, żółci, szkalowania wzajemnego, swoich wierzeń, haseł, ideałów, równoznacznego dzisiaj z wymianą zdań. Chcą przystanąć, odetchnąć i zawołać najgłębszym wołaniem serca: zawróćcie, tam zagłada.
Zawróćmy. Mamy dość. Chcemy innego ładu między narodami i rodzinami. Nie mamy jednak na to egzekutywy, ale naród i rodzina składa się z jednostek. I my właśnie nimi jesteśmy. Zacznijmy zatem przerabiać człowieka. Zacznijmy budować samych siebie, my wszyscy, którzy nie możemy już oddychać w atmosferze nienawiści i zbrodni, stanowiących podkład dzisiejszych stosunków społecznych, a nieraz zatem i prywatnych. W pracy tej będziemy mieć dwie pomoce. Pierwsza to Ewangelia, niewyżyty od 2000 lat kodeks społeczny i indywidualny ludzkości, tak krwawo i potwornie sparodiowany przez hasła komunistyczne, pod równość i braterstwo się podszywające. Druga to samopoznanie, rozwój niepoznanych, a więc i niewyzyskanych zasobów psychicznych, złożonych w nas jak dąb w małej żołędzi, a które jałowo schodzą wraz z nami do grobu, zamiast nas przenieść ponad nim. 5 zmysłów danych nam przez naturę traktujemy jak ów nierozsądny sługa ewangeliczny, który otrzymany od Pana 5 talentów zagrzebał zamiast je pomnożyć i Pan go nie pochwalił. Wiedza dzisiejsza zna już szereg przyczynków wskazujących na istnienie dalszych, ciekawszych i potężniejszych zmysłów i metapsychika, która się nimi zajmuje, została wreszcie przedstawiona niejako przez genialnego uczonego francuskiego Karola Richeta aeropagowi uniwersyteckiemu w Paryżu jako gałąź wiedzy ścisłej. Z badań prowadzonych w ostatnich dziesiątkach lat przy zróżniczkowaniu zdań wynika jedno wspólne przeświadczenie, że przed rozwojem ewoluującej ludzkości leżą nieogarnięte żadnymi granicami perspektywy psychofizyczne. Człowiek jutrzejszy, jaki będzie, już dzisiaj przegląda się w jednostkach wyprzedzających swoją epokę, a obficie regestowanych zarówno przez ezoteryków, jak i przez kliniki uniwersyteckie. Będzie to taki, który jasno widzi i jasno słyszy, jasno czuje i, ufajmy, jasno myśli. A wtedy zapewne zrozumie, że jedynie ważnym w okresie jego bytu fizycznego jest, aby zdołał maleńkie ziarnko ducha złożone w jego ciele wypielęgnować w sobie podczas istnienia na ziemi w potężne drzewo życia, utracone w praczasach. Aby, gdy rozrost jego rozsadzi powłokę ciała, na skrzydłach ducha mogliśmy się unieść ponad nicość ku wiecznemu trwaniu, niepodległemu już prawom rozkładu.
Reformę życia chcemy zacząć od kilku nieskomplikowanych i każdemu dostępnych założeń, a mianowicie chcemy iść drogą dobroci w przeciwieństwie do powszechnej nienawiści i żółci. Chcemy przesunąć ciężar zainteresowań na świat duchowy, zepchnięty z widowni przez teorie materialistyczne i hiperotrofię sportu. Chcemy zacząć naprawę od poszczególnego człowieka, a więc najprzód od siebie. Powiedział ktoś, że 10 wykładów nie jest warte jednej modlitwy, a jeden dobry uczynek przewyższa 10 pacierzy. Że jednak dobroć zawsze idzie człowiekowi opornie, stosowanie jej w dniu powszednim i w otoczeniu codziennym jest znakomitym probierzem naszego charakteru i naszego wyrobienia. Dobroć jest tym uczynkiem miłosierdzia i pomocą bliźniemu, na jakie każdego z nas, nawet najmniej uposażonego, stać. Dobrocią codzienną więc będzie opanowanie przykrego słowa, gdy się ciśnie na usta, uśmiech lub spokój miast przygnębienia czy wybuchu rozpaczy, kiedy ma się ciężar nie do zniesienia. Okazanie uprzejmości i pomocy w tramwaju, na ulicy czy w domu, wszędzie, gdzie jest po temu sposobność. O tym rodzaju obcowania ludzie dziś już zapomnieli. Obowiązkowość wobec podjętych przyrzeczeń. Zaoszczędzenie przykrości komuś swoim kosztem. Umilenie życia tym, których los w naszym zasięgu, jako maleńki odłam wielkiej ludzkości, postawił. Oto szkoła dobroci, której wszyscy będziemy tylko uczniami i gdzie stopnie stawiać sobie będziemy przy codziennym rozrachunku wieczorami sami. Dziękuję za poświęcony czas i uwagę i tego nam życzę. Postanowienia i postawy w dobroci. Cześć, do usłyszenia.